O, dzisiaj 12 odcinek, czyli następny będzie 13. Pewnie będziesz miał pecha. Ta. Osoba, która napisała ten komentarz, powinna sprawdzić, czy przypadkowo nie ma w rodzinie Nostradamusa albo ewentualnie jakichś powiązań z babą Wangą. Cóż, przepowiednia spełniła się praktycznie w 100%, gdyż przez 2 tygodnie nie miałem dostępu do Origina, a przy okazji również zniszczyły mi się słuchawki, więc mam to po raz kolejny stare z naprawy, więc cóż, tym razem akurat sobie będę nagrywał w takich wielkich nausznikach, a przy okazji również, nie wiem, ominęły mnie całe urodziny Garden Warfare, dlatego nie mogę już nagrywać odcinków tematycznych, co nie znaczy, że tego nie zrobię. Skoro nie mogę, to oczywiście będę to robił i pokażę wam dzisiaj po raz kolejny jakiś wariant rośliny albo zombiego. Nie no dobra, pokażę wam dzisiaj wariant zombiego, gdyż jeden z moich ulubionych zombie, bo dzisiaj chciałem zagrać sobie po drugiej stronie barykady. Wejdźmy więc w taki, dlatego na Team Vanquish i zobaczmy, co ciekawego może się ukazać w trybie Team Vanquish jako zombie. Enjoy! Pierwszą mapą jest Suburban Flats. Na Suburban Flats pamiętam dawno temu chciałem bardzo zagrać, miałem taką presję, gdyż raz tylko pokazała mi się mapa w trakcie ładowania, nawet nie zdążyłem do niej wejść, zobaczyć, w jaki sposób wygląda cała ta mapa, w jaki sposób wyglądają te wszystkie przedmieścia. Potem oczywiście udawało mi się to wiele razy, nie zmienia to jednak faktu, iż cały czas jestem bardzo podekscytowany grając na Suburban Flats, gdyż jest to taka mapa według mnie może się stać troszeczkę bardziej klimatyczną mapą, a przy okazji ma fajne mechaniki, znaczy fajny w ogóle ma wygląd, tak jakoś mi ten wygląd pasuje. I akurat jestem u zombich, alleluja, gdyż widzę, że są teamy pełne, dlatego zagram sobie dzisiaj jako Goalie Star. Vanquish 50 plans to win, the brains will be ours. Mam nadzieję, że oczywiście nie ma włączonego VoIPa, nie zmienia to jednak faktu, iż Goalie Star będzie chyba przydatny w walce z roślinami, gdyż jak wiadomo, można sobie po prostu bardzo łatwo uderzyć w daną roślinę. Mam nadzieję tylko, że jakiś balans biel nie zniszczy mi się na kamerze, gdyż widzę swoją twarz w odcieniach magenty albo innych czerwieni. Nie zmienia to jednak faktu, iż a tam plazma pił, to on się tak mocno ładował, taka jest niego kuleczka była. No tak, dobra, pierwsza śmierć za nami, pierwsze koty za płoty, jeszcze przy okazji jeszcze jeden tam przeciwnik we mnie naparzał. Nie ma to znaczenia, ważne i także najważniejsze jest to, że pierwsze koty za płoty możemy spokojnie sobie wejść do gry i tym razem się skupić i przy okazji znaleźć jakiegoś chompera tutaj od tyłu. No, przydałoby się jednak, żebym nie atakował go przez żadne ściany oraz przydałoby się tu uderzyć dla przykładu i proszę bardzo, pierwszy Team Vanquish. Problem tego pytania, dlaczego akurat Chomper, który zazwyczaj ma gupa zwykłego, czyli po prostu jakieś plunięcie z tego, tą jego wydzieliną śliną, dlaczego zazwyczaj to slowuje, a akurat tutaj to było zatrzymanie? Znaczy zatrzymanie, a przy okazji chyba mogłem strzelać, więc to po prostu była zmiana jakby umiejętności, gdyż chyba, jeżeli mi się wydaje, to zwykły gup nie daje umiejętności strzelania. Zaś akurat ten gup, którym tym razem oberwałem, dawał nam coś takiego, dawał nam taką możliwość. Tutaj w ogóle widzę masę All-Starów, znaczy akurat w naszym teamie jest. Nie zmienia to jednak faktu, iż nie moglibyśmy sobie na przykład zrobić drużyny.
Gdyż jak wiadomo, co najmniej 5 osób jest potrzebnych do drużyny. Jak to kiedyś Izak się wypowiadał, ten słynny gracz, polski komentator CS-a, iż chciałby mieć co najmniej piątkę dzieci, żeby mogły utworzyć team w CS-ie, wszystkie razem, albo ewentualnie najlepiej, żeby była dyszka, żeby mogły ze sobą trenować. Znaczy wiecie, to jest po prostu, to było takie gadanie typowo pod media, żeby jeszcze podburzyć jakby tą jakby dyskusję na jego temat, albo po prostu, żeby taki humorystyczny akcent. A wejdźmy sobie tutaj gdzieś tak na tyły wrogów i pozabijajmy sobie przeciwników w ich bazie. Oczywiście zabijanie przeciwników w ich bazie nie będzie zbyt użyteczne, gdy zawsze można kogoś zajść od tyłu, albo oni mogą nas zajść od tyłu. Nie zmienia to jednak faktu, iż jakbym sobie zrobił właśnie taką swoją drużynę złożoną z samych All-Starów, to z tego co widzę, no niestety tutaj nie mam takiego wyznacznika, który pokazuje nam, ile jest danych zombie, ale naprawdę jakoś tak popularny stał się chyba ten rodzaj zombiego ostatnio. Znaczy ostatnio, no w sensie, że na tej mapie. Właśnie może wchodzi właśnie tutaj o te, jakby nie wiem, dumisy, czyli te po prostu worki treningowe, które mogą zagradzać dużą część przejścia. Nie ma to chyba jednakże aż takiego impaktu, gdyż zawsze można po prostu strzelać za pomocą tych karabinów maszynowych. A one są dosyć potężne, zwłaszcza gdy przeciwnik nie patrzy, co go bije i BUM! O proszę bardzo, no przecież jeszcze Suppression Assist. Myślałem akurat, że uda mi się może przeciwnika zniszczyć po prostu, czyli po prostu uderzyć z bara tak mocno, iż odleci, ale tutaj na przykład bomba poleci. Zobaczymy, może uda się jej kogoś wysadzić. Nie udało się niestety, ale tutaj kaktus jeszcze do dokończenia będzie i chyba uda się, niestety nie udało się wykończyć nic. Zwłaszcza, że jeszcze w moją stronę leciała malutka bomba, która tam jednak by jeszcze potem mi zasadziła troszeczkę więcej dypsu. Znaczy bomby tutaj są jak takie granaty, troszeczkę opóźnione, jeżeli chodzi o czas reakcji, w sensie, że troszeczkę z opóźnieniem działają i nie zawsze są gotowe, żeby po prostu zabić przeciwnika na strzał, jak w pewnie w wielu innych grach, gdzie granaty zazwyczaj są po to tylko, żeby zdenerwować przeciwnika. Tak jak na przykład granaty dymne, które są kompletnie niszczące grę w CS-ie, tak przynajmniej mi się wydaje. Jeżeli ktoś posiada Counter-Strike Global Offensive, to fajnie, jeżeli nie, to może przynajmniej zgrał kiedyś w 1.6. Gdyż też, o ile sam CS-a nie bardzo lubię, to nie zmienia to faktu, iż jest to jedna z ważniejszych pozycji, która pojawiła się w gatunku gier FPS. Mam nadzieję, że kiedyś z taką mocną pozycją będzie kojarzony Garden Warfare, którego to właśnie jedna rozgrywka się kończy wynikiem 50 chyba do 46. Nie, do 49. Do 49 i jest o jeden punkt. Powinniśmy jeszcze jakiegoś achievementa dostać akurat na Originie. Nie zmienia to jednak faktu, iż 2405 wpada na moje konto, a ja mogę was zaprosić jeszcze na jedną rozgrywkę. Enjoy! Zagrajmy sobie jeszcze Gardens and Graveyards na mapie Main Street. Weźmy sobie jako peashooter, chyba chociaż przy okazji chyba wypadałoby wziąć inną mapę albo inny wariant bohatera niż zwykły podstawowy, gdyż ostatnio też podstawowy brałem i to nie wyszło też zbyt dobrze. Nie zmienia to jednak faktu, iż mogę sobie troszeczkę tutaj pobiegać i postrzelać wśród pięciu przeciwników, którzy mnie tu okrążyli. Czuję się jak w klaczu, gdzie zostają tylko sam na pięciu przeciwników. Nie zmienia to jednak faktu, iż troszeczkę dużo mnie przeciwnicy bolą.
A i sam fakt, że nie mogę wycelować w nikogo, też mi raczej nie pomaga. Jeszcze raz oczywiście zacznijmy, tutaj wyjaśniam, jest to mapa Main Street, w której chodzi o to, żeby przypadkowo zniszczyć albo przypadkowo obronić wielkiego ogóra. Oczywiście jest to tryb Gardens and Graveyards, gdyż powiedziałem tak to dosyć chaotycznie i mamy w tym momencie oczywiście za zadanie obronić kolejne bazy. Obronienie oczywiście kolejnych baz nie jest zbyt łatwe, gdyż jak wiadomo tryb Gardens and Graveyards nie jest zbytnio zbalansowany i czasami dzieją się takie problemy jak na przykład brak motywacji sojuszników do gry. Nie zmienia to jednak faktu, iż tutaj troszeczkę mi tackle przeszkodził naszego przeciwnika, a i oponent troszeczkę mnie chyba podpalił tym swoim uderzeniem z bara, przez co albo ewentualnie jakimś cricket blasterem, czyli to chyba był cricket zombie, który to notabene sprawił, iż troszeczkę się podpaliłem, a podpalenie działa mniej więcej tak samo jak toksyna w tej grze i raczej się tego ugasić nie da. No cóż, ale to oczywiście tego trzeba oczekiwać od takich gier. Weźmy, rzućmy sobie tutaj na przykład granata i chyba dobrze wybuchłby ten granat, gdyby nie fakt, że wybuchł źle. Gdyby nie fakt, że tu również mamy mało sojuszników, którzy by naparzali w cokolwiek, a przynajmniej ja sam nie mogę dotrzeć nikogo takiego, tylko biegają na przykład jakieś tambery, shootery i inne takie. Nie no dobra, troszeczkę tu jednak postaci jest, więc nie będę narzekał, bo jeszcze się obróci to przeciwko mnie. Gdyż możliwe jest, że przypadkowo mnie wszyscy słyszą, ale Vanquish Zombie oczywiście, który tam jakiś, pamiętał się ktoś z beczką, sprawił, iż nie patrzyłem na zombie bohaterów, który to notabene ściągnęli mnie za pomocą swojej kuszy. Szybko, nie ma czasu na gadanie, respawn now, musimy bronić tej bazy. Musimy jej bronić do samego końca świata, a przynajmniej jeszcze przez 3 minuty, gdyż właśnie 3 minuty przydałoby się. Piękna bomba z powietrza, która to nie trafi w nic, gdyż tak naprawdę odbiła się od tego nagrobka, podskoczyła sobie gdzieś tam do tyłu i w sumie minęła się chyba z tym, jak to się nazywało? Kurde no, jeszcze musieli przejąć bazę. A oczywiście dołączyłem w takim świetnym momencie, że jestem już pod koniec samej gry, więc wystarczy tylko, żebym przypadkowo... O matko! Atakują nas z góry. I dlaczego... Aj! Dlaczego ja mogę oberwać za pomocą tego? Ej, co to? Aha, to są te działa kukurydziane, które wcześniej zastanawiałem się, dlaczego je trzeba rozwalić, albo dlaczego je trzeba ich zniszczyć. W wielności wygląda więc na to, że stojąc akurat na środku pola, czuję się jak na plaży Omaha w Medal of Honor Allied Assault. Jeżeli ktoś grał w Moha, tak zwanego myochy dwukropek AA, to pewnie wie, o co mi chodzi, gdyż mapa właśnie na plaży Omaha chyba to było, albo ewentualnie, nie pamiętam, to chyba, albo lądowanie w Normandii, albo mapa Omaha. To była to dosyć ciekawe doświadczenie, w którym to oczywiście chodziło o to, żeby przypadkowo nie zginąć od ostrzału, który to był poza naszymi granicami i trzeba było po prostu się przebić przez umierających sojuszników, a to było naprawdę ciekawy widok. Znaczy, to nie był ciekawy widok, to był straszny widok, jak na czas, w którym grałem po raz pierwszy w Moha, to mogłem mieć mniej więcej może 8 lat, ale i tak samo pamiętałem, że najlepszą bronią był bar. Nie pamiętam, co znaczyło bar, ale podejrzewam, że było to jakiś karabin maszynowy, czyli tak zwana na przykład, no nie wiem, krowa.
bym tak powiedział. Co nie zmienia faktu, że tak właśnie dlatego polubiłem bardzo karabiny maszynowe, które to bardzo szybko mogą strzelać. Tutaj jakiś przeciwnik oczywiście pada, ja nie mogę go trafić. Nie zmienia to jednak faktu, iż tutaj ktoś ucieka jeszcze. Foot Soldier tu biegnie, próbuje cokolwiek zrobić. Tylko dlaczego ci sojusznicy przeciwnicy naciągają i nic sobie nie robią z tego ostrzału? Właściwie zwłaszcza, że tutaj nawet gościu próbuje biegnąć na tym, jak to się nazywa? O dobra, ta bomba będzie dobra. I z tego co widziałem, to zabił mnie ktoś w ubraniu takim białym, a to ubranie białe przypomina mi kreację pewnego bohatera, ale to byłby taki antybohater. Nie wiem, czy oglądał ktoś film Mechaniczna Pomarańcza, jeżeli tak, to współczuję, gdyż film ten był dosyć ciekawy, jak i również, że tak powiem, ultra brutalny. Nie zmienia to jednak faktu, iż przypomina mi bardzo to wdzianko stylowe, zwłaszcza że filmy Stanleya Kubricka, które to notabene są właśnie świetnymi filmami, zawsze miały taki właśnie swój element, który wpajał się ludziom w pamięć, tak dla przykładu film Lśnienie, który to oczywiście też jest w reżyserii pana Kubricka. I gdybym jeszcze tutaj trafił tą chili bombą troszeczkę wcześniej, byłoby to troszeczkę prostsze do zabicia przeciwników. Tutaj może by się wypełnił mój achievement, jednakże w tym momencie pominę sobie po prostu całego achievementa, gdyż mnie już zaczął denerwować ten Chili Bean Bomb Challenge i po prostu otworzymy sobie paczkę pod koniec tam całego odcinka, bo chyba dostałem, tak, dostałem paczkę, którą mogę sobie otworzyć i dalej bronimy tego przeciwnika. Zwłaszcza, że mam dostać 5 asyst i jeszcze parę rzeczy zrobić w ciągu całej mapy. Nawet mam grać chyba przez pół godziny. Granie przez pół godziny oczywiście znak zgrywa się samoistnie, gdyż tego co widzieliście na Football Starze, na All Starze również prawie półgodzinny challenge mam wypełniony. Nie zmienia to jednak faktu, iż Weapon Master tutaj będzie troszeczkę problemem. I problem będzie obronienie jeszcze naszych sojuszników, naszych roślin przed jeszcze tymi zombiakami, gdyż oni już prawdopodobnie mają te potrzebne im laski dynamitu, które to będą bardzo, ale to bardzo tutaj w tym momencie niepożądane w naszym ogrodzie. Zwłaszcza, że jeszcze tutaj wchodzi ich coraz większa masa, a nawet ci zwykłe zombie nawet mogą mnie zniszczyć, no dość cholery. A nie, to po prostu był Foot Soldier. Dobra, jeszcze raz spokojnie. Przejdziemy do gry, wygramy to. Jest jeszcze półtorej minuty, a oni muszą założyć ponad 4 laski dynamitu, a ja mogę sobie tutaj wskoczyć we włas, który prawdopodobnie mnie przeniesie gdzieś do środka. Całą twoją... No posuń się, kierdo gruba! No, nareszcie. Stoi tak w tym przejściu. Przecież wiadomo, że najpierw się wychodzi, potem wchodzi, ale przydałoby się nie stać chociaż w przejściu, gdyż no przecież taka gruba kierda potem się usadowi i co ja mam z nią zrobić? Co ja mam przeskoczyć nad nią? Zwłaszcza, że ustawią się takie dwie i co ja mam wtedy zrobić? Cofać się? Jestem wtedy w sumie tak naprawdę osaczony, to z każdej strony i dużo wtedy zrobić nie mogę. Kurde, jeszcze tylko dwie laski dynamitu. Ja chcę chociaż raz, raz, raz wygrać na tej mapie. Dlaczego zawsze pod sam koniec, kiedy już się robi akcja najbardziej żywa, dlaczego wtedy najwięcej zombie muszą wchodzić do akurat tego ośrodka? Dlaczego zawsze te końcowe sekundy muszą decydować? Czemu nie moglibyśmy trzymać ich tych zombie na dystans przez cały okres? Tylko zawsze pod te ostatnie 25 sekund. Dlaczego odpaliłem Hypera wskacząc do góry? To nie miało żadnego sensu. Jeszcze 15 sekund, jeszcze nie, jeszcze 25 sekund. Tutaj dwa tylko Dwie tylko miejscówki do obronienia i chyba uda się nam obronić, gdyż tutaj, o, będę bronił swoim ciałem i duszą. Nie, nikt nie podejdzie, nawet żaden inżynier, który ma wykształcenie w materiałach wybuchowych, nie podejdzie tam, żeby cokolwiek zniszczyć. O nie, tego nie pozwolimy. Nawet nie będę czekał na respawn. Jeszcze raz pozwolę sobie umrzeć i tylko 5 sekund zostało do ostatniej laski dynamitu, żeby tylko przypadkowo nie została podłożona. Nie! I win, i win, i win, i win, i win. Yes! Odyseja kosmiczna kończy się w tym momencie. Obroniony został jeden tylko ogród, ale został on obroniony, przez co 5875 zł wpada na moje konto. Jest! Udało się, nareszcie udało mi się zobaczyć, w jaki sposób ta roślina, znaczy ten wielki kaktus, wylatuje w samą górę i trafia w swój cel. No dobra, skoro było Gardens and Graveyards i skoro były troszeczkę Vanquishów, to może teraz troszeczkę Suburbination. Wejdźmy więc na Suburbination. Enjoy! Kolejny mapę w Gardens and Graveyards rozpoczniemy sobie w Driftwood Shores at Night. Driftwood Shores w nocy. Powiem wam tyle, iż nie jestem w stanie powiedzieć, dlaczego nikt nie gra na Suburbination, gdyż po raz kolejny znalazłem serwer, na którym były trzy osoby i bawiły się ze sobą w kotka i myszkę, aż zapadł zmrok, a potem dzień, a potem zmrok, więc raczej granie na takim serwerze nie ma sensu, gdyż grałbym przez 25 minut, a potem okazałoby się, że nagród i tak za dużo by nie było. Dlatego sobie przejdę do Gardens and Graveyards i w sumie mogę porzucić sobie ten pomysł na robienie tematycznych odcinków, gdyż nie mogę jakoś wejść w odpowiedni nastrój grając tym All Star Zombie. Oczywiście wejdę sobie tym razem jako... O! Nowy Sunflower. Pokażę wam nowego Sunflowera, którym to jest Faraon Słońca. Faraon Słońca. Musiałem się oczywiście ukłonić przed Faraonem, gdyż nie mogę pokazywać się w kamerze w momencie, kiedy wchodzi Faraon, sama jego wielka jegomość. Ale tutaj jakiś... Co to jest za pocisk słoneczny? Okej, dobra. Niech będzie, niech będzie, niech będzie. Tylko problem w tym, że jak coś nie mogę z tym promieniem słonecznym czy czymś innym wystrzelić tutaj aż tak dobrze, więc po prostu oczywiście odpalę sobie zwyczajnie promień słoneczny, który to oczywiście nie wystarczy, żeby cokolwiek zmienić. Dlatego nie wiem, co konkretnie robi Faraon Słońca. Postaram się jednak sprawdzić to właśnie w boju. Okej. Z tego co widzę, jest to laser kobry, który uderza po trzy pociski. I dobrze się sprawdza, kiedy możemy w przeciwnika wycelować. Jakoś nie mam za dobrych skojarzeń z tą bronią póki co, gdyż widzę, że strzela ona dosyć wolno, ale przy okazji jak strzela, to dobrze trafia. <laughs> Ej, ale jaki fajny sposób ma ten sunflower przeładowania. Z tego co widziałem, to on się chyba modli do góry po słońca. Widzieliście? Czekaj, przeładujmy.
Tak, modli się do samego Boga Słońca. Problem w tym, że to jest kurwa noc. Gdzie on się modli? Powinien się modlić gdzieś tam na dole. No ale dobra, ja nie będę oceniał. Nie zmienia to faktu, iż oczywiście broń ta jest dosyć potężna, a i również przydałoby się bronić, cokolwiek chociaż na tej mapie, gdyż właśnie chyba o obronę tutaj akurat by chodziło. Oczywiście grając Garden Engravers nie jestem pewien, czy przypadkowo coś nie wyskakuje mi na plecy, dlatego może ktoś być za mną, albo nie. A przy okazji okazało się, że za mną nie było nikogo, dlatego wyskoczę przeciwnikom, chociaż tutaj kawałek, to jeszcze trochę. Dojdę, gdzie jest kuźwa ta baza? Dlaczego te bazy muszą być tak daleko od siebie? Czy zombie mają jakieś teleportery? Oczywiście, że mają, bo przecież dlaczego niby miałyby nie być? W końcu to jest technika zombie. I mogę tutaj wyleczyć mojego słynnego detektywa, który to próbuje się bić z jakimś przeciwnikiem. Oczywiście nie powiem, żeby mu to wychodziło. Więc muszę oczywiście wziąć sprawy w swoje ręce, tak jak Watson dla przykładu. Swoją drogą, z tego co słyszałem, to wydaje mi się, iż Stephen King nawet napisał opowiadanie, w którym to dr Watson 40 lat po śmierci Sherlocka Holmesa opowiada o sprawie, w której to rozwiązał tą sprawę szybciej niż dr Holmes. Znaczy niż Sherlock Holmes, tylko problem w tym, iż jest to opowiadanie w zbiorze opowiadań, którego akurat nie posiadam, a na które cały czas mam chrapkę, więc po prostu nie mogę go nigdzie znaleźć. Mówię tu oczywiście o zbiorze opowiadań nazwanych Cztery po północy, na które już mam, tak powiem, chęć przeczytać od dawien dawna. Niestety nie zawsze jestem w stanie na nie trafić. To jest Chomper. Dobra, w Chompera jakoś nie będę trafiał, ale oczywiście powiem tylko, iż tak wspominając o tym Bogu Słońca, to również wspomniałem o tym Stephenie Kingu jako o Bogu horroru. Nie wiem w sumie dlaczego, też po prostu było to luźne skojarzenie. Nie, do... Zasada pierwsza, nie gadać pierdół, patrzeć na to, gdzie się skacze. Kuźwa, jeszcze wpadłem do wody. Świetnie w ogóle, z całego tego animuszu, tego gadania o w sumie o pierdołach, jeszcze musiałem oczywiście zlecieć, wpieprzyć się w 2 litry słonej tam wody morskiej. Mam nadzieję oczywiście, że jest tu morze, gdyż z tego co widzę na horyzoncie, no horyzontu tam daleko będzie z horyzont, więc raczej sobie nie dopłynę tam, gdzie mapa mi pokazuje. Zwłaszcza, że rośliny nie umieją pływać aż tak dobrze. W ogóle nie umieją pływać. Oczywiście są rośliny, które żyją tak tuż pod wodą, ale raczej nie zostaną one aktywowane w trakcie gry no, FPS. No szlak by to. 5% mu zostało. To tak jakby komuś zostało 1 HP w grze takiej innej typowo FPS-owej. No dlaczego to musi być przeciwko mnie? I dlaczego wspominam o zwykłych HP jak w innych grach FPS-owych? Zwłaszcza, że tutaj jest coś takiego jak HP, ale oczywiście, żeby z... Oj, to był przeciwnik, to był przeciwnik. Dobra, dobra, nie pytam. Oczywiście muszą tutaj wszyscy bić tuż za moim zasięgiem. Nawet nie mogę podejść do nikogo, bo wszyscy muszą się bić tuż przede mną. Dlatego będę tutaj bronił ostatnim sił. Nawet przed taką małą, głupią trumną, która to za dużo przyjmuje moich obrażeń i chyba przydałoby się jej bić w nogi. Ale w nogi nie mogę bić, bo oczywiście nie trafiam. Kończmy więc tą. Tutaj jeszcze jakiś zombot, laser, boombot czy cokolwiek tutaj skacze sobie, nawet nie wiem, gdzie to jest. I w sumie zaczynam panikować, więc sorry, ale troszeczkę dzisiaj nie jest nieogar. Noż!
No wiedziałem, że 13 odcinek będzie pechowy. No co ktoś coś musiało w tym być. Zwłaszcza miałem taką nadzieję, iż 13 odcinek będzie czymś wyjątkowym. 13 to jest moja do cholery ulubiona liczba. A tu okazuje się, że co? Że jajco. Że zawsze musi być coś, co sprawia, iż odcinek nie wychodzi tak, jakby chciał. Nie zmienia to jednak faktu, iż takie coś zostanie wyemitowane, żeby pokazać, że nie wszystkie odcinki, które chciałbym robić, są robione tak, jakbym tego chciał. I wszystko może się okazać, że wszystko będzie tak o cholerę, do cholerę. Znaczy, przy okazji 13 odcinka chciałem jeszcze powiedzieć wam o paru sprawach związanych właśnie z tą serią Garden Warfare, gdyż szczerze mówiąc nigdy nie spodziewałem się, iż Garden Warfare wciągnie mnie aż tak bardzo, że będę nagrywał po 13 odcinków całej serii. Miałem nadzieję, iż skończę tą serię po trzecim, czwartym odcinku, a przy okazji nie spodziewałem się, iż nawet sam dla swojej przyjemności spędzę cały dzień grając w Garden Warfare. Gdyż udało mi się jeden dzień spędzić przy Garden Warfare, mimo iż na razie nie ma akurat ten jakby takiego zwykłego hype'u po prostu, że mógłbym siedzieć przy tej grze non stop, to po prostu spędziłem kilka miłych chwil, ale tak naprawdę postanowiłem sobie, że usiadłem do Garden Warfare, wyłączyłem myśli, wyłączyłem nawet telefon, żeby po prostu nikt mi nie przeszkadzał i nawet bez samego tego elementu nagrywania potrafiłem się przy tym świetnie bawić, co akurat ostatnio zdarza mi się przy coraz mniejszej ilości gier. Nawet mogę sobie pobounsować tutaj przy koledze większym troszeczkę ode mnie. Nie zmienia to jednak faktu, iż właśnie to mi się podoba w Garden Warfare, że jest to gra taka typowa na odstresowanie, którą mogę w sumie sobie zagrać, gdy tylko będę miał na to ochotę, a nie, że muszę akurat grać, bo ktoś mnie woła, czy muszę grać, bo to jest dobre, czy muszę grać, bo to jest nowe. Oczywiście Garden Warfare też za stare nie jest. Jest to również gra, którą określiłbym mianem całkiem dosyć nowej, a tutaj mógłbym sobie zajść przeciwnika od tyłu. Tylko tak właśnie od serca powiem wam właśnie, iż Garden Warfare jest czymś, co naprawdę mogłoby mnie wciągnąć. I tylko problem jest w tym, że originy czasami nie nawalają i nie mogę niestety grać to wtedy, kiedy tylko bym chciał. Nie zmienia to jednak faktu, iż w tym momencie Garden Warfare mogę sobie... Jakbym tutaj się ustawił w oknie, jak taka typowa, nie wiem, no, snajperinka. A, dobra, uciekł mi z zasięgu. No, dobra. Wiedziałem, że we mnie leci ten pocisk. No po prostu go widziałem, jak leci do mnie tutaj w twarz, tylko dlaczego ja nic z tym nie zrobiłem? Dlaczego nie wyłączyłem mojego tego pulsującego lasera? Mogę ja w ogóle ten laser wyłączyć? Mogę wyłączyć, no dlaczego tego nie zrobiłem? Nie mam zielonego pojęcia. Ale oczywiście, to jest kolejny fail w tym odcinku. Możecie napisać mi w komentarzach, jak bardzo jestem słabym graczem i co mogłem zrobić lepiej. Nawet bym się cieszył z tego. Gdyż po prostu to, że kiedy mi wychwalacie moje błędy, znaczy kiedy mówicie, jakie błędy popełniłem, to jest dla mnie bardzo pocieszające. Gdyż wtedy dowiaduję się, że jestem słaby i dzięki temu mogę potem na później wziąć z tego, wyciągnąć z tego wnioski. Ale no szczerze mówiąc, uświadamiając sobie, jak człowiek może być słaby w daną grę, tak naprawdę uświadamia sobie, w jakich rzeczach musi się jeszcze potrenować. Na przykład w patrzeniu, gdzie akurat strzelam, a nie w patrzeniu w kamerę, tak też mógłbym. I dlaczego znowu musi być kot? Dlaczego muszą być maski kotów? Co ludzie mają z tymi kotami w internecie, że wszędzie muszą być tylko zdjęcia kotów? Dlaczego ludzie nie mogą sobie zrobić zdjęcia psa? Albo to nie może być taka postać pies w grze?
Już nie chodzi mi o gry typu, gdzie naprawdę już jest cała masa zwierząt i takie, nie wiem, a właśnie postaci typu zwierzęce, jak na przykład, nie wiem, League of Legends. Ale no, sorry, no ale uszy kocie, nie wiem, jakieś inne dodatki typu właśnie ogony, to wszystko jest przesadzone tak naprawdę. I nie cierpię tych rzeczy w grach, mimo iż gram w grę, która zawiera w sobie całą masę roślin, a mimo iż też botaniką się raczej nie zajmowałem, a przynajmniej nie lubiłem za bardzo. Właśnie nie wiem dlaczego akurat. Nigdy się za ogrodnika nie uważałem. Nigdy nawet nie znam połowy roślin, których tak naprawdę używam. Gdyby ktoś mi kazał wskazać, nie wiem, na przykład bok choya, którego używam w Plants vs Zombies 2, jakby, nie wiem, w normalnym sklepie kazałby mi go kupić na obiad, to bym mógł nawet go nie wskazać. Chociaż nie, bok choy to jest po prostu kapusta pekińska, to akurat za trudne nie jest, zwłaszcza że często sobie akurat lubię gyros zrobić na obiad. Nie zmienia to jednak faktu, iż za dużo tych roślin i za dużo roślin też nie używam do tej swojej diety, przez co nie mogę się powiedzieć, że jestem bardzo dobrze żyjącym człowiekiem. Znaczy wiecie, tak nie tyle dobrze żyjącym człowiekiem, co zdrowo żyjącym człowiekiem. Jakoś nigdy nie przejmowałem się taką specjalnie dietą roślinną. Ważne to, żeby był kawał mięcha, gdyż jak wiadomo, rośliny to jest pokarm mojego pokarmu. Ale żeby też nie było, nie mam nic przeciwko weganom, nie mam nic przeciwko wegetarianom, po prostu akurat mięso jest zbyt dobre, żeby sobie z tego zrezygnować. Jeżeli ktoś się zgadza z tym stwierdzeniem, to niech, to zezwalam na, znaczy no bez przesady, ale zezwalam no, ale niech wzniesie przy kolejnym kebabie czy innym hamburgerze toast za właśnie to, jakim to dobrobytem okazuje się mięso w dzisiejszych czasach, gdyż czasami bywa i tak, iż mięso po prostu może zabraknąć i na przykład nie będzie odpowiedniej ilości na świecie, żeby można było sobie robić tak łatwo takie bardzo ładne hamburgery, kebaby albo ewentualnie zwykłego schabowego, gdyż schabowy jest chyba najpiękniejszą rzeczą, którą można zrobić w ogóle ze zwierzęcia. I może podnieść się burda, że to jest tak naprawdę zabijanie zwierząt, ale taki był porządek świata od samego początku. I ty ten durny kot znowu po raz kolejny wjechał, musiał mi wjechać od tyłu. A to nie wiem, czy to nawet jest kot, to... No dobra. Nieważne, czy to jest kot, czy nie. Najważniejsze, iż udało się wygrać daną rozgrywkę. Taką denerwującą, ale udało się wygrać, więc kolejne 7000 wchodzi na moje konto. I dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście otwieram sobie sticker shop pod koniec całego odcinka, już taki na dobry koniec. Peashooter level 5 ukazuje nam, iż dostajemy charakter sticker, Garden of Self Revive oraz Cackle, czyli jakiś specjalny taunt. No dobra, kończmy waść, wstydu oszczędźmy. Do zobaczenia, trzymajcie się. Z tej strony mówił Matornen i zapraszam was na kolejny odcinek Plants vs. Zombies Garden Warfare. Mam nadzieję, że takie moje troszeczkę zdenerwowane podejście nie uraziło was w tym odcinku i sam odcinek troszeczkę pechowy nie był przeszkodą w kręceniu kolejnych materiałów. Trzymajcie się, do zobaczenia. Tschüss.